Hank, ty widzisz to? Kto tu jest? Pokaż się. Dawaj się pokaż, jak jesteś taki odważny.
Cześć. Za niedługo ja przyjdę za wszystkimi wami.
Oh my god. My ciebie się nie boimy.
Jeszcze tylko trochę, trochę. I ja już idę po was.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo, hubba hubba woo woo.
Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. Dzisiaj my z wami jak zawsze gramy dalej w Talking Tom i Friends, Talking Tom i Przyjaciele. I myślę, że dzisiaj na pewno też coś się wydarzy, bo nie może być tak, żeby czegoś się nie wydarzyło u nas w gierce. Każdy, kto za 3 sekundy zostawi łapuś do góry i subika z dzwonkiem, do was dzisiaj nie przyjdzie Talking Tom i jego przyjaciele. Nie, nie, nie. 3, 2, 1. Zostawiliście? Jesteście sztos. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj? Zostawiaj top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No a my, banda, zaczynamy. O matko, co tu się dzieje? Boże, patrzcie, co tu w ogóle się dzieje. Angela, Boże, biedna Angela, wstawaj. Zaraz będziemy jak zawsze karmić, spać, wszyscy nich, dawajcie, coś robimy. Boże, co tu się odprawia po prostu. Dawajcie, Angie, Beka, Ginger, dawajcie jeść. Sadzimy, tak. Oj, boś. Co, kto tam jeszcze? Co się dzieje w ogóle? Wszystkie są monstery? Boże. A, Hank jest tutaj, jest okej. Myślałem, że zgubiliśmy. No, czy zniknął, jak zawsze oni tutaj znikają. Dobra, zaraz im damy jedzenia. Dawajcie ci sushi, frytki te złoty z przedwczoraj. I tobie też. Okej, ich nakarmiliśmy. Uti puti, jesteś zadowolony? No widzę. Znów chcecie jeść, matko, dawajcie im coś kupimy. Oh my god, bo. Dawajcie avocado from Mexico, no właśnie. Dawajcie kupimy awokado. Będziemy obraz zdrowy, zdrowy obraz życia. No co, chyba mu się nie spodobało. Jedz, jedz, Angie. Angie chyba smakowało. Dobra, oni już wszyscy są ok. Serio? Hank, no gdzie byłeś? Przecież... Dobra, dawajcie też damy avocado. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Chyba mu się nie podoba. Tak, musicie jeść zdrowe jedzenie, słuchajcie, wszystko. Teraz będziemy jeść tylko zdrowe jedzenie, ja was nauczę. I się zrobicie takimi ale ludźmi. Ale ludzie też nie jedzą zdrowego jedzenia, więc wiesz. No ale będziemy próbować przynajmniej. Tak jak w życiu. Próbować przynajmniej. Co najmniej, co nie?
Co to jest? Ej! Kochani, co to było? Tak się dzieje tylko wtedy, kiedy jest jakiś włam w gierkę. Ktoś nam się włamuje w gierkę, mi się wydaje. Czy widzieliście, co się dzieje?
Ja nie wiem, co to jest.
Angela?
Tak, wiedziałam, to było coś dziwnego. Zapytaj o Bena.
Boże, ja też nie wiem, co to jest, słuchaj, ja jestem w szoku. Oh my god. No dawajcie, dawajcie, obudzimy ich, słuchajcie, spytamy może u Bena. To tam Andrzej mówi, żebyś spytać u Bena, więc dawajcie spytać. No Bena, serio, siki-miki, naprawdę. Dobra, dawaj już robię swoje siki. Andrzej, ty posprzątaj. Boże, jak wszędzie brudno, znowu. Wy jesteście crazy, słuchajcie. Dawajcie tutaj Hanka, Henka, Henk sprzątaj. Nie może być syfu w chacie. Nie może być syfu w chacie, no właśnie. Tak. Zaraz on tam się wysika i będziemy pytać u niego. No szybciej, dawaj. Oj, śpiewa nam, Boże. No siema, Ben, widziałeś coś? Czy wiesz o tym?
No cześć Max, dzieje się coś bardzo dziwnego i strasznego. Musimy uważać.
Oj, jakieś dziwne rzeczy naprawdę się dzieją.
Ja nie żartuję, uważajmy na to wszystko, naprawdę Max.
No wiem, że musimy uważać.
To jest jakiś super potwór, coś dziwnego. Nigdy nie słyszałem takiego.
No, mi się wydaje, że bardzo dziwnego coś się dzieje, naprawdę. Dobra, będziemy uważać, no. Myślę, że my sobie poradzimy, bo my jesteśmy mocną ekipą, bandą, plus tutaj jeszcze też banda potworów, więc jest okej. Dobra, dawajcie jak zawsze na zakupki, może nam w końcu wypadnie jakiś milion hajsów i te biedne dzieci już nie będą potrzebowały tutaj my coś robić. Dobra, jakieś do leczenia coś tam, banany, okej, 60 hajsów, to też już w sumie nie jest źle. Może nam dzisiaj się uda. Jakie otwieramy?
Ten po lewej.
Ok, ok. Dobra. Wszystko gra. Co tam u nas tutaj? Może jakieś odznaki? 50! Wow, serio? I jeszcze 500. To masz, oh my gosh, jakaś woda. To super jest, słuchajcie. Co tam Andzi? Może też jeszcze coś nam wypadnie? Andzi czy nie wypadnie? Nie, Hank. Też prawie. Beka. O, u Beki coś wypadło. 20 hajsiorów. No super po prostu, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No jakaś woda. No pamiętam tą gierkę w wodę. I u Bena też wypada. Boże, to słuchajcie, my już jesteśmy dzisiaj w ogóle bogaci. <gasps> I coś nam wypadło, nie wiem co to jest w ogóle, coś nowego. Super. Wszystko, dawajcie, co tu się dzieje. Ben myśli o Tomie. Hank, ty widzisz to? Kto tu jest? Pokaż się.
Dawaj się pokaż, jak jesteś taki odważny.
Cześć. Za niedługo ja przyjdę za wszystkimi wami.
Oh my god. My ciebie się nie boimy.
Jeszcze tylko trochę, trochę. Ja już idę po was.
Słuchajcie, jestem, kochani, w szoku, Boże. Potwory! Ja tutaj mam ten szok jakiś, słuchajcie. Dawajcie bekę tam wsadzimy. Widzieliście?
Tak.
Idźcie wszyscy spać, dobra. Fuh, słuchajcie, ja się przestraszyłem. Ja po prostu nie poznaję tego głosu, więc ja nie wiem, jaki to jest potwór. Angie, czy ty nie wiesz, jaki to jest potwór? Słyszałaś w ogóle, co się dzieje?
O Boże, Max, ja bardzo się boję. Ja nie wiem, kto to jest.
Nikt nic, słuchajcie. Oj Boże. Tak, lusterko prawdy. Okej, dobra, bez lusterka prawdy. Gruba akcja, szybko ich połóżmy i szybko ich obudzimy, jak zawsze. Zaraz pójdziemy spytać u nich, co oni o wszystkim tym myślą. Ale jestem naprawdę w szoku, słuchajcie, kochani. Ja nie wiem, kto to jest z potworów. Znamy dużo gierek, wiecie, no, ale kto to może być? Ja jestem bardzo ciekaw, więc I don't know, słuchajcie. Piszcie w komentarzach, jak myślicie, kto to może być, więc zróbcie pauzę, zostawcie na pauzę i napiszcie mi w komentarzach, co wy myślicie w ogóle. Oj Boże, chcesz jeść, no to bierz bananka. Hank, ty widziałeś w ogóle, co się dzieje? Ben, sorry.
Oj tak, Max, to jest chyba jakiś bardzo mocny potwór.
Ja nie wiem, wy na pewno nie znacie, kto to jest?
Max, ja bez pojęcia.
Ja w ogóle nie rozumiem, Ben, kto to jest, bo nie jest mi ten demoniczny głos, nie jest znajomy. Dawajcie spytamy u kogoś innego jeszcze. Tak. No wstajemy, wstajemy wszyscy, dawajcie, pobudka. Dobra, wydajemy hajs i tak mamy prawie 500 hajsów na dzisiaj, więc dawajcie. Gingerko, siku. Ben myśli o Talking Angela. Oh my god, Angie. On o tobie myśli, ale spoko. Dawajcie może u Toma zaraz jeszcze spytamy. Czy u Becky. Bekka, Rebekka. Oj, masz, słuchaj, Tom, widziałeś w ogóle, co się dzieje, czy nie?
A co, już się boisz, Maksiu?
Dobra, dawaj bez swoich żarcików, bez żarcików swoich, okej?
Dobra, tak naprawdę ja nie wiem, kto to jest i my musimy uważać, bo ten potwór jest bardzo mocny.
Oh my god, nawet ty nie wiesz. Dobra, bierz ten banan. Nawet Tom nie zna, słuchajcie, kochani, więc tu jest jakaś gruba akcja, naprawdę. Coś tu, słuchajcie, jakaś lipa.
Ja się boję, może to jakiś mocny potwór może być, więc wiecie, musimy naprawdę wszyscy uważać. Halo, potworki, słuchajcie, wy w ogóle w temacie jesteście? Może ktoś z was coś ukrywa?
Nie, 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 w żadnym razie.
Nie, nie. Nie.
Może ktoś z was zna, kto to jest?
Bez pojęcia, ale to coś strasznego.
Moje widzowie też, nasi widzowie też nie wiedzą, kto to jest. Ja jestem w szoku, słuchajcie, naprawdę.
Trzymajmy się razem, razem my to siła.
No, będziemy razem się trzymać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, więc my jesteśmy z wami, wy jesteśmy z nami. Jesteście z nami, no.
Oki, oki. Dobrze, okej, Max.
Dobra, to będziemy patrzeć tutaj. Tak, banda, jak myślicie, jak my musimy wylapać tego monstra, potwora, słuchajcie.
No nie wiem, może jakaś pułapka czy coś tego typu.
No w sumie spoko pomysł. Wszyscy przybili piątkę, spoko. Dawajcie, niech śpią. Oj, dobra, więc dobra, kochani, zostawiamy, niech śpią i może on się pojawi, zobaczymy. Specjalnie położyłem wszystkich spać, więc mam nadzieję, że on się pojawi. I my się dowiemy, co to za potwór. Jaki to jest potwór w ogóle. No właśnie.